Trudno się słucha pani poseł. Po pierwsze, kilka lat temu mówiła bardzo jawnie i bardzo otwarcie o wyprowadzaniu nas z Unii Europejskiej jako Polski, będąc współpracowniczką pana Macierewicza w Ministerstwie Obrony Narodowej. Mówimy dzisiaj o wpływach rosyjskich, mówimy o tym, że to bezpieczeństwo jest absolutnie dzisiaj bezwzględnie na pierwszym miejscu, a rząd pani Szydło zlikwidował dziesięć z piętnastu delegatur A B W, proszę państwa.
Pani premier Beaty.
Ja uważam, że wszyscy ci, którzy dzisiaj osłabiają Unię Europejską, którzy plują na Unię Europejską, którzy niszczą naszą wspólnotę europejską, dzisiaj Dzisiaj działają na rzecz Putina, bo jeżeli pani poseł mówi Unia Europejska źle, wychodzimy, to proszę pokazać alternatywę.
To Unia na nas pluje, a nie my na Unię plujemy.
W aspekcie wojny w Ukrainie, w aspekcie tego, co się dzisiaj dzieje, tak niebezpiecznego w Europie, w całej Europie, Unia Europejska stanowi dla nas wielką wartość zarówno w zakresie bezpieczeństwa militarnego, jak i gospodarczego. Nie wolno tego szczególnie teraz mówić, szczególnie teraz, bo Putin się z tego po prostu cieszy.